Ja dzisiaj chcę tańczyć, słuchajcie. Postaraliśmy się odtworzyć tutaj klimat nieco morski wręcz, powiedziałabym. Mamy wrażenie, że jesteśmy trochę na dnie oceanu. Mam nadzieję, że takie wrażenie właśnie u Państwa udało nam się wywołać. Jak powiedzieli moi koledzy, będziemy dzisiaj mówili dużo o algach. Kim dzisiaj jesteśmy? Jak wygląda Timac Agro Polska w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, który jest siedemnastym rokiem naszej działalności na rynku. Zastanawiałam się, jak nazwać tą wersję Timaca. Wersja beta siedemnaście zero oznacza to, że w zasadzie, ponieważ nasz rynek jest tak wyjątkowy, bo jest to jednak produkcja pod chmurką i przy wielu zmiennych, mam wrażenie, że każdy rok jest rokiem, gdzie musimy sami siebie na nowo zdefiniować. Dlatego jest to siedemnasta wersja prawdopodobnie, najlepsza do tej pory, Timac Agro Polska. Kim jesteśmy, czym się będziemy kierować, co się zmieniło, a co pozostaje stałego. Po pierwsze, czerpiemy nadal z naszych korzyści, czyli bycia częścią grupy Roullier i Timac Agro International. Cały czas stawiamy na ludzi, to jest właśnie w naszych korzeniach. Stale rozwijamy naszą ofertę produktową. Chyba dzisiaj jest to najlepszy dowód. Jesteśmy solidnym partnerem biznesowym dla naszych partnerów handlowych i dla naszych klientów końcowych, użytkowników. Nasza strategia opiera się przez cały ten okres na zrównoważonym podejściu do rozwoju. Rozwoju rolnictwa, rozwoju biznesu. Myślę, że dzisiaj to są ważne pojęcia. Grupa Roullier to jest firma nadal rodzinna, pozostała w rękach Daniela Roullier, który nadal zarządza całą grupą wraz ze swoją rodziną. Jest to firma zatem niezależna finansowo, przynosząca, przynosząca zyski i inwestująca bardzo dużą część tych zysków w rozwój, w badania, w innowacyjne technologie, ale też w wizję przyszłości, która naprawdę może być zrównoważona. Przykładem może być ostatnia inwestycja bardzo duża i bliska sercu Daniela Roullier w Mineralium. Jest to jedyny taki obiekt na taką skalę. Muzeum, które jest przeznaczone w stu procentach odżywianiu mineralnym człowieka, zwierząt, roślin.
I chciałbym Państwu powiedzieć, co oznacza właśnie to D N A. Trochę to jest tak, oczywiście jest to Można powiedzieć kwas deoksyrybonukleinowy, który w każdym z nas jest, w każdej komórce. Coś, co definiuje trochę Timac Agro, ale w tym przypadku jest to gama D N A Performance i konkretnie D w tej gamie oznacza distress, czyli ta część, która ma odstresowywać rośliny, ma wpływać na to, że roślina będzie bardziej odporna na suszę, na wiatr, na niską, wysoką temperaturę. N to jest odżywianie i to odżywianie rozumiemy poprzez odżywianie przez korzeń, odżywianie również nalistne, wspomaganie procesów wchłaniania składników przez roślinę. To jest, myślę, że teraz na topie, nawozy nie są tanie, ważne, ile tego składnika trafi do rośliny. I to jest N, no i A to jest amelioration. I tu stawiamy, proszę Państwa, na genetykę, na wykorzystanie potencjału genetycznego wszystkich upraw, wszystkich pięknych odmian, które są obecnie na rynku. Produkty, które za chwilę nasi przewodnicy, czyli product managerowie przedstawią Państwu, zawierają każdy z nich częściowo D, częściowo N i częściowo A w różnym natężeniu. W każdym razie wszystkie produkty są właśnie kompozycją tych trzech składników i jest naszym D N A.
Zadajmy sobie pytanie. Czy polskie sadownictwo stoi na rozdrożu? Czy istnieje rozwiązanie problemu opłacalności produkcji? Polskie gospodarstwa powinny wprowadzić specjalizację produkcji, zastanowić się i podjąć decyzję, czy skupić się na produkcji owoców deserowych, owoców premium, czy na przetwórstwie. Pozwoli to optymalizować koszty i ułatwi podejmowanie decyzji. Jeśli już decydujemy się na produkcję owoców deserowych, owoców premium, możemy wtedy mówić o Kaorisie. Kaoris dedykowany jest stricte dla upraw specjalistycznych. Sady, wszelkie jagodniki i winnice, ale też specjalistyczne uprawy warzyw. Jaka jest idea tego produktu? Skąd w ogóle wzięła się nazwa? Co mówi nam Kaoris? Kauri to drzewa rosnące w Nowej Zelandii. Mają ogromny potencjał rozwojowy. Dorastają do pięćdziesięciu metrów wysokości i mają bardzo dużą żywotność, średnio dwa tysiące lat. Nazwa Kaori oznacza także perfumy w języku japońskim. Nazwa Kaoris odnosi się zatem do idei wzrostu, trwałości i jakości organoleptycznej. Drodzy Państwo, tak jak wspominałem na początku, Kaoris stymuluje ekspresję genów, które regulują wiele ważnych funkcji komórkowych związanych z parametrami jakości i trwałości owoców.
Aktywna fotosynteza dla lepszej odporności na stres. Kaoris ogranicza wpływ stresu abiotycznego poprzez stymulację fotosyntezy i utrzymanie ciśnienia osmotycznego wewnątrz komórek. Wpływa na gęstszą siatkę komórkową. Kaoris stymuluje także geny z-, odpowiadające za produkcję cytokinin, czyli fitohormonów, które odpowiadają między innymi za regulację fotosyntezy i produkcję chlorofilu. Kolejna sprawa. Lepsza remobilizacja składników odżywczych dla uzyskania wyższej jakości owoców. Kaoris poprzez stymulację ekspresji genów związanych z transportem składników odżywczych sprawia, że są one lepiej wchłaniane w roślinie, remobilizowane w roślinie i następuje migracja składników odżywczych do owoców. Możemy między innymi poprawić stosunek potasu i magnezu do wapnia w owocach. Jest to istotne dla budowania jakości i dla sprzedaży tych owoców. I, drodzy Państwo, najlepsze na koniec. Kaoris przebudowuje ściany komórkowe dla uzyskania wyższej wydajności plonotwórczej i lepszej trwałości owoców. Kaoris przebudowuje ściany komórkowe poprzez stymulację genów, które odpowiadają za produkcję głównych składników ścian komórkowych, pektyn i ksyloglukanów.
Szanowni Państwo, D N A Performance stał się w Polsce rzeczywistością. Zapraszamy do naszych punktów dystrybucyjnych, zapraszamy do skorzystania z naszej oferty D N A, a teraz zapraszamy do dobrej zabawy. Dziękujemy!
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.